Tuż przed Wielkanocą można oglądać ten świąteczny akcent, który doskonale charakteryzuje styl każdego z twórców. Choć dzieła wykonane są na specjalnie przygotowanych jajkach, ciężko je nazwać pisankami. Pieczołowicie wykonane malowidła, surrealistyczne obrazy, a także jedna wyróżniająca się z tłumu bryła przestrzenna to efekt pracy lokalnych artystów. W kuluarach mówiło się nawet, że nie tyle zostały stworzone, co wysiedziane.
Przygotowali to młodzi twórcy, którzy, których odkrywamy dla Wałbrzyszan. Krzysztof Krasiński, Dominik Mysiak, Małgorzata Rzępowska, która miała już w muzeum wystawę, ale poprosiliśmy ją o przygotowanie takiej małej rzeczy, właśnie tego jajka, i zgodziła się również to dla nas zrobić.
Wśród siedemnastu jaj znalazły się również dzieła dobrze znanych i cenionych w Wałbrzychu artystów jak Barbara Malinowska, Eugeniusz Kiszczak, Alfred Oruba, Barbara Mucha-Brodzińska, Ilona Sapka czy mentor młodych twórców Takis Makandasis.
Ja jeżdżę po plenerach malarskich, po wsiach, po, po takich lubelskie, Bieszczady. No i to właśnie mi się po prostu skojarzyło, e, kura to na wsi i jajko to też może być wiejskie. I to tak e, uzwierciedliłem, po prostu ująłem na tym jajku.
Jajka posłużą nie tylko jako obiekty wystawiennicze, wszystkie siedemnaście zostanie przekazanych na bardzo szczytny cel i bynajmniej nie będzie to smaczna jajecznica.
Uznaliśmy, no, że warto, warto wymyślić cel, który, który będzie szczytny i, i ważny sam w sobie. W związku z tym te wszystkie jajka unikatowe w swojej wymowie, w swoim artyzmie będą przekazane na licytację, która odbędzie się czternastego kwietnia na rzecz Hospicjum Wałbrzyskiego.
Zanim jednak Wałbrzyszanie będą mieli okazję kupić te charakterystyczne dzieła sztuki, przysłużą się one wałbrzyskiej placówce wystawienniczej. Jajka będzie można podziwiać do samej Wielkanocy, no chyba że do tego czasu coś się z nich wykluje.